Cześć, siemaneczko, z tej strony ja, G D Kicaj, jest ze mną dzisiaj mój kolega. Oj kurde, co to jest?
Witam.
Serwer trzysta sześćdziesiąt oczywiście i dzisiaj sobie zagramy na mapce, której nawet nie wiem, jak strzelić gola, ale to się okaże. Weźmy sobie na przykład takiego...
Czekaj, to ja we, we, wezmę kimś, którym kim będzie można to rozwalić.
No... Ja szczerze wezmę Sekolta.
Hmm. Ja sobie wezmę Brocka.
Ja też w ogóle nie wiem, jak ma działać ta mapa.
Ja też.
Mm. Czy to może po prostu przez te linki jakoś trzeba trafić, czy może tam jest jakiś jeden blok do trafienia? Ja naprawdę nie kumam tej mapy. I nie wiem, czy chcę ją rozumieć. Ale chyba nie.
Twórcy chyba
Okej, czyli chyba po prostu trzeba...
tam walić.
Tak. Ale ja już sam naprawdę nie wiem.
Ja pierdzielę, jaka... Ale a ja już chyba wiem.
Co jest? A i tutaj przez te tle. Ta.
Aha, i ona w tym momencie zablokowała piłkę.
I ona tam dolatuje, dobra. Ciekawa mapka, bardzo ciekawa. Więcej nie mam co powiedzieć. Bardzo ciekawa. Ha! Obroniłem.
I drugi gol im walam.
Nie.
To jest taka mapka...
El Primo, dawaj.
Zwalił El Primo, bo źle skoczył.
Czyli to jest taka mapka na tanków. Wszystkich zabić i strzelić.
Czyli Frank El Primo.
Ja bym sobie wziął Shelly.
Ja, sobie, ja sobie wezmę El Primo. Mam do niego akurat Star Power. Let's go. Tak jak powiedziała Shelly.
U mnie coś innego powiedziała Shelly w sumie, nawet nie pamiętam co.
Nie, let's go.
O, teraz u mnie też let's go.
Ja tutaj po prostu spamuję w nich.
Dobra, ja sobie sobie...
Dobra, dawaj. Podaj, podaj, podaj. Shelly.
Kurde, podałem do niego. O, git, strzelaj. G G. Strzelaj.
Ej, nie gadaj, że tamta piłka o tatą utknęła. No nie, <laughs> strzeliłem gola.
Nie da się.
Nie da się, on to tak wykalkulował.
No, tak działa to. Ciągle się tak kalkuluje pięknie.
Kurde.
To jest po prostu taka mapka.
Kurde, żebym go zabił.
Pokonaj wszystkich.
Pokonaj wszystkich, a masz po prostu... Jezu, on ulta zużyje. Czy ja zdążę?
<gasps> Dobra, teraz będzie... Ja dobrze, że ja to rozwaliłem. Bo teraz będziemy mogli uciec po piłkę, jak nam strzelą. <laughs> I Q.
No nie, to Tara tak dobrze. Uważaj, uważaj, uważaj.
Zobacz. Kurde.
Ja pierdzielę. No to gramy solo. Solo, ja, ja, ja biorę Amber Free, ty mi tak bardzo zazdrościsz.
No. Ja biorę luk, którego w sumie nie wiem, czy mi zazdrościsz.
Ej, ej, ja mówiłem solo, sorry, duo.
Czemu jest na nich? U ciebie.
Dobra, dawaj. Ja sobie biorę Edgara.
I can do this when I wanna to.
A ty nie masz Edgara, nie no masz każdy.
Mamo.
<laughs> Na początku nie mogłeś bić do Brawla i dopiero jutro. I, i dopiero dzień po odebrałeś w niedzielę, nie?
Jakie jutro? Nie, przecież jeszcze w tym samym dniu odebrałem.
Aha.
Nie pamiętasz?
Nieważne.
Na, na swoje urodzinki.
Dobra, to ty bie- to ja biorę te skrzynki, ty idziesz tam.
Spoko.
Kurde, ktoś...
Co jest?
Uważaj, bo tam jest Shelly, dawaj na nią.
Poczekaj, a to z gry, dobra. Sprawdź Lance Royale. No nie, no i się wydało, co ja teraz będę nagrywał kolejne.
Jeśli się oczywiście uda.
No. Możliwe, że właśnie nie będę.
Cześć.
Albo możliwe, że będę sam to nagrywał.
Hello. To tam u niego... Odcinki po, po, po prostu, gdzie nie będzie mnie.
Ej, pokazać ci, co się dzieje, jak jesteś niegrzeczny?
Co?
To. Dostajesz węgiel zamiast prezentu.
No. O nie, tam się respi teammate Penny.
A jak jesteś bardzo grzeczny, to możesz sobie choinkę z mamą ubrać. Albo sam.
Bo, bo przynajmniej wiesz, że, że to ma sens.
Chciałem dać prezent, ale nie dostaliśmy takiej emotki.
Zbieranie.
<laughs> Na święta.
Jestem spiedralam. Ej, ja bym podjechał tamtego Edgara, chodź.
Poczekaj. A! Sleepy slide.
Chodź, da, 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 dawaj go. Tylko żebyśmy...
I can do this when I wanted to. Dobra, chwila. Penny.
Jeszcze żaden team nie zginął.
Dobra. G G. Musimy tego tika podjechać.
Ja tutaj mam problemy życiowe lekko.
Ja tutaj ci próbuję pomagać w tych życiowych problemach. Uwaga. Yy, to jest tyle tych Edgarów, że zaraz jakiś na mnie skoczy.
Uważaj, bo tu jest tam.
Pewnie.
No ja tutaj się targuję. O Jezu, tam jest tyle cubesów, że jak ja te cubesy zdobędę, Mortis mi je ukradnie.
To ich nie zdobędziesz.
Dobra, dawaj na nich.
Dobra, z dwóch stron.
Bijemy i ja idę na niego. A, nieważne.
G G. Trzecie miejsce mamy. Dobra, to już jest mm, na plusie.
Plus.
Więc już nawet, już nawet nie musimy mieć większego miejsca i tak mamy już na plusie pucharki.
Kurde, ta, tam się Shelly zrespiła. Dobra, ja go biję, ja, ja go klepię, ja go klepię.
Ale może się akurat uda. Kurde, nie uda się.
S, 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 S.
Jest! Mamy drugie miejsce!
Kurde, zabili mnie, zabili mnie.
Mamy, dobra, mamy drugie miejsce. G G.
Dobra. Ej, ty to możesz wygrać.
Jest git.
Zabij go. Zresztą Penny.
Dobra, G G, mamy drugie miejsce.
Ulta rzucaj.
Wystarczy mi to drugie miejsce. Ale się nie obrażę, jak będzie lepsze, nie?
Nice.
G G. <laughs>
Ja, ja jakbyś to przegrał, to byłby
Jakby się schowała za tym jej ultem, to może by jeszcze miała szansę.
to bym, to bym mogła wygrać. Ale w sumie strefa.
Now it nie, now it fifty percent more gladness, tak mówi mój duch.
Not bad. Tylko ja sobie...
Już mam sześć minut odcinka.
Serio?
Tak.
Dobra, dawaj dalej.
Dobra, ostatni chyba meczyk.
Mm.
A i w ogóle dajcie znać, czy byście chcieli Among Us na kanale, bo był już jeden odcinek, ale zrobiłem ogromne wyświetlenia, tylko że nie widać aktywności w formie.
No. Ale teraz jak właśnie widać, ja już lagów nie mam. Bo nowy telefon.
Nowy telefonik. A ja mam Amber.
A ja chcę.
Hehehe, siebie. <laughs> Ty nie dostaniesz.
Kurde! Powiadomienia z YouTube'a.
I po co masz tyle subskrypcji?
Jakby... Jakby co, to to nic nie jest sponsorowane. Po prostu mam powiadomienia, bo subuję z tysiąc osób.
Czekaj, idziemy na niego. Tutaj jesteś.
Tu jest.
Tu jest.
Tam jest.
Gdzie? Gdzie?
Tam?
A tam.
Tam! Now it's thirteen percent more glutness.
On, on ma Edgara w teamie. Chodź tu.
Daryl!
Haleru.
Daryl, chodź tu.
Nie tylko, że na nich tak na blisko to nie za bardzo.
Daryl! No, Edgar sobie zaraz ulta załaduje. Dobra, on ma już ulta. Skacze. Ojej, dodam, dodam, dodam.
Zarypał. Nie. Rzucił się.
Rzucam im Sleepy Slide. I can do this when I wanna to. Do you wanna nice pet? Hop, dostał.
Jestem.
Misia zamrażam. Nie bij go, zamrożony. <laughs>
Kurde. Źle rzucił.
Ojej.
Aha, Edgary.
Yahoo.
Dobra. Tam jest Surge na buście. Na ostatnim buście.
A.
Ej, my jesteśmy tak przy, przyciskani strasznie.
No, ja bym radził ci iść gdzieś na dół. O nie, goni mnie, bije mnie, bije mnie.
Podjadę tam. Nie żyję, nie żyję, nie żyję.
Na mnie to będzie chyba zero pucharków. Nie, minus dwa.
To mnie też.
Poczekaj, ja sobie wezmę Edgara. Przy okazji go ulepszę. Ostatni mecz, bo...
Pierwszy!
Ost... Nie, ja byłem pierwszy.
Ja.
Nie, ostatni mecz, bo już mam...
Kaj.
Oś... Ostatni mecz, bo ja mam już osiem minut odcinka. Do dychy sobie dodam. Hy, hy, hy.
Będę wkurzał ludzi.
A ja będę bił ludzi. Będę zły.
Będziesz bardzo zły. W ogóle Kuba musi pokazać swoje konto, bo jest na nim dużo nowości.
I can do this when I wanna to. No, dużo, dużo. Pamiętam, jak kiedyś na TikToku nagrywałem, co się chwaliłem z Karla. Jezu, stare czasy. Jeszcze w ogóle miałem TikToka. Oj, troszeczkę mam lagi, chyba netowe.
Ej, ej widzowie, siedemdziesiąt subskrypcji, po, powraca TikTok.
O nie, leki na takie ścinki, widzicie? Czy chodzi? Ale nie chodzi. Teraz jestem niby bardzo szybki, ale nadal chyba jestem wolniejszy od tego pana P przez te lagi.
Dobra, ja daję. Ty.
Mm.
Trrr, hui, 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 hui.
Uważaj, uważaj, uważaj. Daj, ma. Daryl!
Co ty robisz, Daryl, ty?
Ty kolego, mój drogi. Ej, dobra. <laughs> On idzie na...
Dobra, test kręcenia. <laughs> Nie ma lagów.
On też. Ej, to jest pra- praktycznie wykrywalnia ludzi. Nie?
O, G G.
Przy- Przyczajka. No ujcie, idę na Edgara. Edgary, pijany. Edgary to pan pijany. Dobra, szukaj wykrywaczu, idzie tam.
Y, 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 y. Papa.
I Daryl mnie podjeżdża.
No i co z tego?
Ale żyje. I tam jest Jackie.
Hich.
Ja, ja ją na daleko biorę. Ona mnie zabiła.
A ja ją zabijam.
G G.
<laughs> Ja biłem tysiąc sześćset jednym pociskiem.
Hmm.
Taka jedna moja seria ma, miała dziesięć tysięcy damage'a.
dziesięć tysięcy?
Ta, taka jedna cała seria. Znaczy taka cała, cała w sensie cała ammo.
Hmm. Otwieram małą skrzynkę i nic.
Dobra, a ja kończę odcinek.
Dajcie znać, czy byście chcieli, żeby wam coś dropnęło ciekawego.
No, chwila, właśnie.
Do zobaczenia.
Y, moje konto. Ty, tylko tych trzech postaci nie mam, a ogólnie to mam dużo postaci, tylko...
A pokaż im moje konto, bo też się zmieniło.
Właśnie, konto też się troszeczkę zmieniło. Właśnie na przykład o tą Amber. O, oczywiście Edgar, Nani, Surge. Właśnie Surge dropnął. I Amber, y, Nani.
<laughs> Ty patrzysz moje konto, nawet nie jesteś z...
Y, y, co to jeszcze dropłeś? Y, Nani, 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 papa. Znaczy, <laughs> elo.
Elo.
Dobra, bo już to za długo trwa. Dobra.